Witam Was serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale i w dniu dzisiejszym chciałbym Wam znowu coś pokazać. Raz na jakiś czas odzywają się do mnie firmy, proponując, czy chciałbym po prostu zaprezentować ich produkt na swoim kanale i tak się właśnie stało też tym razem. Jest to firma Meross, firma zagraniczna, która oferuje produkty do smart home'u, które są kompatybilne w ich środowisku. Nie da się ich połączyć na przykład z Mi Home'em, więc oni mają swoją aplikację i tam w tej aplikacji mogą dziać się cuda. Zaciekawiły mnie dwa produkty z ich oferty i chciałbym Wam je zaprezentować. Smart wtyczkę do mm, gniazdka, sprzedawaną w dwupaku, e, wersja... Nie wiem, ale linki macie oczywiście w opisie. A jest M S S trzysta piętnaście na rynek europejski oraz taką żarówkę też sprzedawaną w dwupaku R G B, ale ma ona też możliwość świecenia światłem normalnym. Ta żaróweczka jest sześćdziesięciowatowa w teorii, choć pobiera prądu osiem. Ale głównie chciałbym się skupić na tym e, urządzeniu, na tej wtyczce, e, bo głównie ona mnie zainteresowała. Dlaczego ona mnie zainteresowała? Jest smart, to raz, czyli można ją zdalnie włączać, wyłączać, ale ma jedną bardzo ciekawą rzecz. Ma w sobie miernik. Ma w sobie miernik poboru prądu naszego urządzenia, co przyjemne, możemy sobie też tam podpiąć kalkulator i wiemy, ile nasze urządzenie kosztuje. Czyli możemy sobie sprawdzić, ile kosztuje nas praca na urządzeniu. I ja od miesiąca testuję to na swoim komputerze. Tak, od miesiąca patrzę, ile mój komputer pobiera prądu i ile mnie to kosztuje. Zaraz Wam to oczywiście pokażę w aplikacji. Urządzenie prezentuje się w ten sposób. To jest drugie urządzenie, jak, jak powiedziałem, to jest dwupak. Bardzo eleganckie, bardzo przyjemny plastik tutaj się znajduje. Aha, jest to urządzenie, które według producenta jest przy outpucie, może mieć aż szesnaście amperów. Ja bym powiedział, że bo to wychodzi tam trzy, koło trzech, trzech watów, trzech, trzech kilowatów. dwa kilowaty to jest chyba takie bezpieczne. Powiem tak, nie próbowałem podpinać tu swego dużego odkurzacza, ale jak chcecie, możemy spróbować. Dajcie informację w komentarzu, czy podpinamy tutaj odkurzacz albo jakąś młotowiertarkę. Tylko szkoda mi tego urządzenia, żeby się spaliło. <laughs> Ale powiem, bo, bo przy działaniu przy komputerze sprawdza mi się ono bardzo dobrze. Głównie o to chodzi o ten miernik i rejestrowanie poboru prądu. No, Dobra. Mamy włącznik, możemy sobie go włączyć i wyłączyć ręcznie. E, oczywiście można nawet włączyć światło, możemy sobie go wyłączyć ręcznie i włączyć ręcznie. I dane urządzenie nam działa. Tu mam wpiętą tą inteligentną żaróweczkę. Aplikacja jest podobna do e, Mi Home'a, e, ale oczywiście trzeba sparować e, urządzenie z telefonem, trzeba założyć sobie konto. Parowanie jest podobne, jeżeli ktokolwiek miał do czynienia z jakąkolwiek e, aplikacją e, Smart Home'a, to tutaj też sobie poradzi. Ja mam cztery urządzenia, tak jak powiedziałem, mam dwa gniazdka i dwie żarówki. W sumie jedna żarówka jest jeszcze w pudełku niewyciągnięta. Nie. O, sorry. Tu jest jeszcze jedna żarówka niewyciągnięta, ale sparowana yy, i przetestowana. Yy, dobra, popatrzcie, mamy to jest gniazdko bodajże, właśnie, że nie włączę teraz komputera. Sprawdźmy, który, który, który ile pobiera e, prądu. E, sprawdźmy gniazdko numer jeden. Gniazdko numer jeden w tym momencie pobiera dwadzieścia, dwieście dwadzieścia watów i to jest prawdopodobnie mój komputer. To gniazdko numer dwa to będzie to gniazdko z tą oto żarówką. Dobra, w tym momencie, jak producent nawet powiedział, słuchajcie, żarówka miała pobierać dziewięć watów i dziewięć watów ona pobiera, bo tylko to ona jest podłączona w tym momencie do tego urządzenia. Możemy sobie to oczywiście wyłączyć, to urządzenie, gniazdko numer dwa. Wyłącz. Włącz. Jak widzicie, bardzo szybko reaguje na działanie waszej aplikacji. I co jest właśnie ciekawe, nie wiem, czy to będzie widać na telefonie, może sobie troszeczkę podjaśnię ekran. Zobaczcie, yy, jakiś wskaźnik, może być ołówkowy. Tutaj mamy, yy, ile nasz też w tym momencie kosztuje yy, działanie w dniu dzisiejszym tego yy, urządzenia. Yy, I to jest yy, na godzinę zero przecinek zero szesnaście grosza. Oczywiście tutaj możemy sobie wpisać, ile kosztuje energia. Wpisałem sobie w Google średnia cena energii w dwa tysiące dwudziestym czwartym i wyszło mi, gdzie to jest kalkulator, że jest to złoty dwanaście. Tak mi wyszło, więc tak wpisałem sobie za jedno kilowatogodzinę. I teraz tak, widzimy, ile nas kosztuje. Możemy sprawdzić, jak to, jak to się prezentowało w ciągu tego tygodnia, w ciągu miesiąca i w ciągu roku. Mamy sumarycznie. Sprawdźmy nasz komputer, gniazdko numer jeden. Jak widzicie, w dniu dzisiejszym praca mojego komputera kosztowała mnie trzydzieści jeden groszy. W ciągu tygodnia już jest to jest prawie pięć złotych i w ciągu miesiąca, bo testuję tak naprawdę od początku lutego, jest to trzydzieści jeden złotych i siedemdziesiąt groszy. Tyle pracuje, tyle kosztuje mnie praca mojego komputera. No i zużył tak naprawdę dwadzieścia osiem kilowatogodzin. W tym momencie komputer pobiera dwieście jedenaście watów.
Fantastyczne urządzenie, właśnie takiego sprawdzania sobie, jak <laughs> działają urządzenia w naszym domu, więc dlatego chciałbym Wam ten produkt polecić. Jak macie ochotę, sprawdźcie sobie inne specyfikacje tego produktu na stronie producenta. Przejdźmy teraz do żarówki. Jeżeli chodzi o żaróweczkę, tak jak powiedziałem, mamy światło y, białe i mamy światło y, kolor, y, i mamy światło białe i światło kolor, tak? I teraz tak, możemy sobie oczywiście barwę naszego światła białego zmieniać od zimnego do ciepłego. Możemy regulować sobie jasność świecenia. A jeżeli chodzi o kolor, no to oczywiście mamy paletę kolorów. Możemy sobie wybrać z tej palety dany kolor i jak widzimy też bardzo szybko ono reaguje na nasze zmiany i też oczywiście mamy możliwość zmiany e, jasności świecenia. Ciekawa jest jeszcze opcja taka, że możemy sobie wyeksportować, jak prezentuje się działanie naszego urządzenia podłączonego do smart gniazdka i ta informacja zostanie wysłana nam na e-mail i za chwilkę pokażę Wam, jak to właśnie prezentuje się na mailu. No i słuchajcie, na maila dostajemy plik C V S i możemy go sobie wyimportować do naszego na przykład Excela i w Excelu zrobić sobie jakiś wykres, jak prezentował się pobór naszego prądu w okresie od do. Wpisujemy datę startu, datę końca eksportu i możemy zrobić sobie wykres, jak nasze urządzenie pracowało w tychże dniach. Dobrze, słuchajcie, to tyle, co chciałem o tych urządzeniach powiedzieć. Dla mnie jest to pewnego rodzaju ciekawostka. Największą ciekawostką dla mnie jest właśnie to inteligentne gniazdko, które pozwala nam mierzyć właśnie zużyty prąd. Powiem jeszcze tyle, że testowałem to z jakimiś takimi innymi miernikami, które miałem i jak to się mówi, pomiary były podobne. Nie były identyczne, no bo wiadomo, jedno i drugie pewnie ma jakąś klasę pomiarową, ale były podobne. Do takich hobbystycznych zastosowań e, wydaje mi się, że wystarczające. E, to tyle w tym materiale. E, jeżeli macie ochotę, sprawdzajcie. Wszelkie linki są w opisie. E, ślicznie dziękuję partnerowi tego materiału za chęć podzielenia się ze mną, podzieleniem się z wami, e, ich produktem. E, I tyle. Życzę wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!